Dzień dobry Państwu! Mam dla Was dzisiaj informacje, które mogą całkowicie odmienić życie tysięcy polskich emerytów i osób planujących swoje przyszłe świadczenia. Właśnie dziś o godzinie dziesiątej Zakład Ubezpieczeń Społecznych ogłosił pilne, zaskakujące zmiany dotyczące systemu emerytalnego, które wejdą w życie już od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Jeśli jesteś emerytem lub zastanawiasz się nad swoją przyszłością finansową, musisz koniecznie poznać szczegóły tych nowych przepisów, bo mogą one mieć ogromny wpływ na Twoją emeryturę. Co takiego zmienia się w polskim systemie? Dlaczego termin wejścia w życie jest tak nagły i co to oznacza dla Twojego portfela? Odpowiedzi na te pytania znajdziesz w dzisiejszym materiale, więc zostań z nami do końca. Po pierwsze, zacznijmy od kontekstu. Polska stoi przed ogromnymi wyzwaniami demograficznymi. Społeczeństwo się starzeje, a liczba aktywnych zawodowo spada. To oczywiście oznacza, że coraz trudniej jest utrzymać dotychczasowy poziom wypłat emerytur. Rząd i ZUS szukają rozwiązań, które pozwolą utrzymać stabilność finansową systemu emerytalnego, ale jak się okazuje, decyzje te nierzadko mogą wstrząsnąć całym krajem emerytów. Zmiany, które ogłoszono dzisiaj, to przede wszystkim modyfikacje dotyczące zasad naliczania świadczeń. Najważniejszą nowością jest wprowadzenie nowego mechanizmu waloryzacji emerytur. Od teraz będzie on bardziej powiązany z sytuacją gospodarczą kraju, a nie tylko z inflacją. To oznacza, że jeśli gospodarka spowolni lub wystąpią inne czynniki negatywne, wzrost świadczeń emerytalnych może być niższy niż dotychczas. Od tej chwili przyjrzyjmy się bliżej, co dokładnie oznaczają te zmiany dla polskich emerytów i całego systemu zabezpieczenia społecznego. Nowy mechanizm waloryzacji emerytur, który zastąpi dotychczasowe zasady, ma na celu dopasowanie wzrostu świadczeń do realnych możliwości finansowych państwa. W praktyce oznacza to, że emerytury nie będą już automatycznie rosły o wskaźnik inflacji, jak to miało miejsce do tej pory. Teraz pod uwagę będą brane również inne czynniki, takie jak wzrost produktu krajowego brutto czy stan finansów publicznych. Ta zmiana, choć z pozoru może wydawać się logicznym krokiem, wywołuje ogromne emocje i obawy wśród seniorów. Dlaczego? Bo z jednej strony, gdy gospodarka dobrze się rozwija, emerytury będą mogły rosnąć szybciej, ale z drugiej, w czasach kryzysu lub stagnacji wzrost świadczeń może zostać ograniczony lub nawet zawieszony. To zupełnie nowa rzeczywistość dla osób, które liczyły na coroczną, stabilną podwyżkę swoich pieniędzy na życie. Ponadto eksperci wskazują, że taki system może zwiększyć ryzyko nierówności. Emeryci, którzy mają niskie świadczenia, mogą odczuć brak podwyżek szczególnie dotkliwie, podczas gdy osoby z wyższymi emeryturami będą miały większe szanse na korzyści w dobrych czasach gospodarczych.
To rodzi pytania o sprawiedliwość społeczną i to, czy system nie pogłębi istniejących już różnic. Kolejnym ważnym elementem ogłoszonych zmian jest zaostrzenie zasad dotyczących dodatków emerytalnych oraz innych świadczeń towarzyszących. Do tej pory wielu emerytów korzystało z różnego rodzaju wsparcia, takiego jak dodatek pielęgnacyjny, który ma na celu pomoc osobom potrzebującym stałej opieki lub wsparcia zdrowotnego. Niestety nowe przepisy wprowadzają bardziej restrykcyjne kryteria przyznawania tych świadczeń. Dlaczego? Władze tłumaczą, że celem jest wyeliminowanie nadużyć i usprawnienie systemu wypłat, tak aby wsparcie trafiało tylko do tych, którzy rzeczywiście tego potrzebują. Jednak w praktyce oznacza to, że wiele osób, które do tej pory otrzymywały dodatki, może je stracić lub otrzymać w mniejszej wysokości. To szczególnie niepokoi osoby starsze i ich rodziny, które często bazują na tych środkach, aby pokryć koszty opieki medycznej czy rehabilitacji. Dla wielu seniorów będzie to prawdziwe wyzwanie, które może wymusić zmiany w ich codziennym życiu. Czy to oznacza, że będą musieli liczyć na pomoc bliskich lub korzystać z mniej profesjonalnej opieki? To pytanie pozostaje otwarte, a sytuacja wymaga uważnego monitorowania. Zmiany dotyczą także emerytur pomostowych, które są dedykowane osobom wykonującym szczególnie ciężkie, uciążliwe lub niebezpieczne prace. To właśnie dzięki nim wiele osób mogło przejść na wcześniejszą emeryturę jako forma rekompensaty za trudne warunki pracy. Od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku kryteria kwalifikacji do emerytur pomostowych zostaną zmodyfikowane, co może oznaczać, że niektórzy obecni beneficjenci utracą do nich prawo. W praktyce oznacza to, że osoby, które przez lata pracowały w trudnych warunkach i planowały odejść z rynku pracy wcześniej, e, będą zmuszone pracować dłużej, co z kolei może negatywnie wpłynąć na ich zdrowie i jakość życia. Zmiana ta jest jednym z najbardziej kontrowersyjnych punktów nowelizacji, ponieważ budzi wiele emocji i protestów wśród związków zawodowych oraz organizacji pracowniczych. Wielu z nich wskazuje, że tak istotne ograniczenia mogą prowadzić do wzrostu problemów zdrowotnych i społecznych wśród seniorów, co z kolei przełoży się na większe koszty opieki medycznej. Dodatkowo rząd zaproponował podniesienie wieku emerytalnego w niektórych grupach zawodowych. Choć dla wielu Polaków już teraz wiek przejścia na emeryturę jest wyzwaniem, nowe przepisy mogą jeszcze bardziej wydłużyć okres aktywności zawodowej. Dotyczy to zwłaszcza osób prowadzących działalność gospodarczą, które dodatkowo będą musiały liczyć się z obowiązkiem opłacania wyższych składek na ubezpieczenia społeczne.
Te zmiany są odbierane różnie. Z jednej strony mają one na celu zapewnienie dłuższej stabilności finansowej systemu, z drugiej jednak budzą niepokój wśród osób, które ze względu na zdrowie czy sytuację osobistą nie będą w stanie pracować dłużej. W odpowiedzi na ogłoszone zmiany politycy i związki zawodowe rozpoczęli intensywne debaty. Rząd podkreśla, że modyfikacje są niezbędne, aby system emerytalny mógł funkcjonować także w przyszłości i gwarantować świadczenia dla kolejnych pokoleń. Przeciwnicy zaś ostrzegają, że zbyt gwałtowne zmiany mogą zniszczyć zaufanie do systemu i pogorszyć sytuację materialną wielu seniorów. Szczególnie gorąco dyskutuje się o kwestii waloryzacji i podniesienia wieku emerytalnego, które są najbardziej odczuwalne dla obywateli. Eksperci zwracają uwagę, że choć reforma jest potrzebna, to powinna być wprowadzana stopniowo i z zachowaniem zasad sprawiedliwości społecznej. Dla wielu osób najważniejsze będzie jednak to, jak nowe przepisy wpłyną na ich portfele i codzienne życie. Osoby pobierające minimalne emerytury mogą odczuć znaczne ograniczenia wzrostu swoich świadczeń, co w połączeniu z rosnącymi kosztami życia może prowadzić do realnego pogorszenia warunków bytowych. Tymczasem ci, którzy mają wyższe świadczenia, choć mogą skorzystać na lepszych wynikach gospodarczych, również nie będą całkowicie zabezpieczeni przed potencjalnymi obniżkami. Pracujący na własny rachunek i przedsiębiorcy będą musieli liczyć się ze wzrostem składek na ubezpieczenia społeczne. Dla wielu z nich oznacza to wyższe koszty prowadzenia działalności, co może odbić się na ich zarobkach i możliwościach oszczędzania na emeryturę. Jednocześnie jednak ten mechanizm ma zapewnić im wyższe świadczenia w przyszłości, co jest pewnym pocieszeniem, choć wymaga cierpliwości. Osoby korzystające z dodatków pielęgnacyjnych i innych świadczeń socjalnych powinny uważnie śledzić nowe kryteria, ponieważ zmiany mogą oznaczać utratę wsparcia. To szczególnie ważne dla rodzin, które często opierają się na tych środkach, aby pokryć koszty opieki i leczenia osób starszych. Jeśli zastanawiasz się, co powinieneś zrobić, by przygotować się na nadchodzące zmiany, eksperci radzą przede wszystkim informować się na bieżąco i nie odkładać planowania finansowego na później. Warto rozważyć dodatkowe formy zabezpieczenia, takie jak prywatne fundusze emerytalne czy inwestycje długoterminowe, które mogą zwiększyć komfort życia na emeryturze. Aktywność zawodowa to kolejny ważny aspekt. Im dłużej pozostajesz na rynku pracy, tym wyższe mogą być Twoje świadczenia emerytalne. Dlatego też eksperci zachęcają, aby w miarę możliwości wydłużać czas pracy, choć oczywiście z zachowaniem zdrowia i możliwości osobistych.